Co tu się dzieje? Co to za mgły? Na 20 metrów do przodu już nic nie widzę. Muszę jechać pod tę górę, pod którą zawsze jadę tak z 7-8 dych. Muszę jechać 20 na godzinę, bo strach jechać. Jakby to powiedzieć, zasiedziałem się troszkę przy komputerze. No ale rzeczy do vloga już mogę śmiało nagrywać. Pomimo tego, że jest 12 w nocy, to jest 39 wyświetleń w ciągu godziny. Kurde, no fajna pamiątka też będzie, nie? Jak sobie zapiszę takie coś. Zaczęły się lata 20. Tak tylko was uświadomię. Już ta godzina, a ja dalej nie śpię. Ciekawe, o której wstanę w ogóle. Do zobaczenia rano, myślę. Albo w sumie już koło południa będzie. Czyli do usłyszenia za jakieś 8 godzin. Godzina 7:50. A ja wyspany nie jestem, więc... To jest pomieszczenie z najgorszym światłem, chyba myślę. No. Po co ścielić łóżko? No, po to, żeby ćwiczyć samodyscyplinę, która myślę jest kluczowa często bardzo. Pościel łóżko. Po ilości snu, jaką dzisiaj dostarczyłem dla organizmu, sądzę, że padnę dzisiaj dosyć wcześnie i akurat, bo jutro wstanę też wcześniej, żeby siedzieć przed komputerem i słuchać zdalnych zajęć, ale w tle montując, także git. Jak już wiele razy przypominałem, jestem pogodynką, także stan aktualnej pogody jest O, tu fajnie to wygląda. Stan aktualnej pogody jest taki. Myślę, że nic się raczej nie zmieni i będziemy musieli podróżować w nieznane w takich warunkach. Spacer w nieznane. To jest dobry pomysł, bardzo dobry nawet. Fajny wykrzyknik mi wyszedł, nie?
Dolna część to często robimy tak, że tutaj do
Siema, mamo.
No i giciara. A nie, jeszcze wody nie wziąłem, znaczy pićka. No i gitara. Mama była u kwiatuszka i od razu on lepiej jakoś wygląda. Liście pourywała, ale tutaj na końcu kwiatuszku, czemu tak się dzieje? Będziemy sprawdzać jego stan codziennie. Zobaczymy, czy się polepszy, czy pogorszy. Montaż! I cyk. Zmontowane. Całe 4 minuty. Jak dla mnie gość jest totalnym kozakiem i szapoba.
Nie ze względu na to, że jesteśmy bliscy kulturowo, ze względu na to, że w Polsce żyje.
Wykonujemy zadanie numer 7. O! <laughs> Co tak strzeliło? Idziemy! Dawać mordy. Jest wyzwanie. Ja już znam rozwiązanie. 3, 2, 1. 7 plus 2 równa się 9. Ta sama sytuacja co ostatnio. Zaparkowałem sobie w miejscu, w którym nie wiem, czy mogę zaparkować, żeby nikt nie był na mnie zły. Jeżeli ktoś jest na mnie zły, że tutaj zaparkowałem, no to przepraszam bardzo. I patrzcie tam. Mam plan dojść gdzieś w tamte strony, tam najlepiej na te szczyty, żeby zobaczyć widok na tą stronę. Także pójdę chyba tą drogą tutaj, no i jakoś tam tym lasem trzeba się tam dostać. Fajnie się zapowiada. Myślałem, że tą drogą nie dojdę, bo to, że to będzie tylko do tego domu droga, ale jednak... O, piesek, przestraszyłem się. Ale jednak tam, w tamtym miejscu jest jakaś ścieżka, więc no trzeba wejść na tą ścieżkę i zobaczyć, czy tam prowadzi trasa w tamte rejony. Siema, piesiu. Co tam, wariacie? No co? Chodź. Ty byś poszedł ze mną pewnie. Haha, on jest chętny na spacer, ale ja to bym wszystkie psy mógł zabierać na spacery. No co? No co, słodziaczku? Ty słodziaku. No co? <laughs> Fajny piesek, żyj sobie. Dobra, lecimy. No, fajne urozmaicenie na początku. Jakąś kładkę mamy. Rzeczka sobie płynie. Ej, fajnie tu. Taka mini, mini potoczek.
Teoretycznie mógłbym się wbijać teraz tutaj i sobie tym sadem, chyba to jest sad, bo tu są jabłka, iść sobie tam do góry, ale poszukam jakiejś wygodnej trasy, na pewno znajdę tam dalej. Ja już widzę siebie, jak zjeżdżam na nartach stąd, chociaż zaznaczyć trzeba, nie umiem jeździć na nartach, ale jak jadę sobie tędy tu, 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 tu i tu skok nad tą i jazda tam i hamowanie przed rzeką. Kurde, no ta góra jest idealna do jazdy na nartach, na desce, na... Tutaj to wygląda przyjaźnie do tego, żeby tędy podróżować. Mam nadzieję, że mogę tu wbić. Dlatego hops! I lecimy w górę. O nie, już mi nogi przemokły. Ta góra to jest taki trening dla łydek. O, bo trzeba iść na palcach. Ty, jaki wielki liść! No autentycznie. Liść jak moja ręka. Gość co wielki. Lecimy wyżej. Serio, to jest pięknie. O lol, teraz już wiem, gdzie jestem. Znam tą posiadłość. Spójrzcie tutaj, jakie fajne pasmo drzew. Taka międza, tylko że szeroka. Jesień. To jest właśnie jesień. Dobrze, że nie średniowiecza. I mam coś takiego jak kamera. Bo kurde, wtedy, chociaż w sumie może w średniowieczu też były kamery, tylko zresetowali świat. Może ściągnę to, żeby było widać bardziej mój ryj. O! Czy tutaj nie ma... Kurde no. Teraz mnie kusi, żeby tędy sprawdzić, czy tam się da wejść. Bo tam już nie widzę krzaków, dlatego tam trzeba wejść. Jak się czegoś nie zrobi, to się nie dowiesz, czy to działa, czy nie działa. No dobra, tutaj jest mniej gęsto, też widzę krzoki. O, chyba sobie rozdarłem kurtkę. O ja Jestem na górze, to wejdę. To są te downy, to są takie goście, co się zaczepiają mnie. Zaczepki szukają. Ja już wiem, że to jest dobry pomysł. Patrzcie, co za moimi plecami się buduje. Ja chcę zobaczyć to nie w jesieni, tylko w lecie. Tam już widzę, że jest jeszcze wyżej. O, mam jakieś zielone coś na kurtce. Da się tędy wejść, bo jakieś zwierzątka tu wchodzą, więc... Tylko to, co to jest? Chyba nic strasznego. Dobra. Dało się. Ohoho! Ohoho! Tu, w tym miejscu, za to by domek postawił i to nie jeden. Ciekawi mnie strasznie, co jest po drugiej stronie tamtego lasu, bo na pewno ta góra nie może być już takim pułapem, tylko to jest takie, że zaraz będzie znowu spadek i będzie widoczek. No tutaj jest trochę creepy. Z tej strony nie widzę nic, z tej strony nie widzę nic. No i mogę iść tylko przed siebie. Dlatego idziemy przed siebie. Mam całe mokre buty, bo jest ogólnie deszczowo dosyć. O.
Dobra, trzeba się przedostać na drugą stronę. O, coś się zaczepiło mnie. Okej. Chyba tutaj nikogo nie ma. Nikogo, kto by mi mógł utrudnić życie. O fuck, tu się zaczyna ciekawie. Aj, myślałem, że dalej nie zobaczę horyzontu i będzie tutaj taki widok, że się normalnie posikam. Ale chyba tak jest, chyba tak jest. O nie! A, no i patrzcie, i tak jest cały czas. Jakieś gówniaki mi się przyczepiają do... Kurde, cały wrócę podziurawiony. Wow! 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 Genialnie! Dobrze, że tu poszedłem. Idę przez to pole i zobaczymy ten widoczek. Taką panoramkę sykniemy. Naprawdę jestem mega ciekaw, co by było, gdyby było słońce. Przecież tu by mogło być tak niesamowicie. Na pewno muszę tu wrócić. Tak mało widziałem dookoła siebie i nie potrzebuję wyjeżdżać do innych krajów, żeby odkryć, jak jest pięknie tak naprawdę 5 km od mojego domu. No dobra, więcej, 10. Rozpędzeni prosto w stronę chmury. X. Dobra, lecimy z panoramką. Panoramka 360 wleciała. Podczas robienia tej panoramki uświadomiłem sobie, jak naprawdę bardzo, bardzo żałuję, że zwróciłem drona. Pierwszy cel, jeżeli chodzi o zakupy sprzętu, to na 1 000 000% jest dron. To jest kozacko. Ej, mam plan. Na pewno jak zejdę tutaj w dół teraz, to dojdę do tej dróżki, którą podróżowałem z tego mostku takiego i dostanę się po prostu z powrotem do swojego samochodu. O, a tam leci jakiś samolot, czyli ptak, który sobie szybuje jak samolot. Znaczy jak szybowiec. Ej, wiecie co? Miałem brudne buty przedtem. Patrzcie tu, to jest białe. Chociaż umyłem buty. Skutek uboczny spaceru podczas takiej pogody, a nie innej. Nie no, tutaj to ja siebie muszę wkleić.
Dobra, bo już kurczę zaczyna być mokro, tak ponad normę. W sensie teraz już się przyzwyczaiłem do tego, że jest mi mokro, ale no zaczyna być coraz bardziej, bo zaczyna coraz bardziej kropić z nieba, dlatego trzeba podróżować ku autu, ku samochodowi, ku pojazdowi, którym tutaj się wybrałem w tą podróż. Tylko jakąś inną trasę bym obczaił, nie przez te krzoki. Dobra, tutaj. To jest właśnie ta wolność, o której mówiłem kiedyś. Idąc na taki spacer, otrzymujesz przepustkę do wolności. Chcesz sobie skręcić w prawo i nikt ci nie powie: ej mordo, ale tutaj jest zakaz skrętu w lewo, w prawo. No i skręcasz sobie gdzie chcesz, po prostu o to chodzi. Tutaj chyba będzie jakieś przejście. Spójrzmy tylko tutaj. Ja, kwiatuszki, jest październik! Trzeba je uwiecznić. Fajna będzie taka komplikacja tych ujęć, jak pokazuję na miejsce, w którym jest samochód. W tamtym miejscu stoi mój samochód. Tam jest mój samochód. Tam jest mój samochód. Tamto miejsce, gdzie jest mój samochód. Tam za tym budynkiem jest mój samochód. W tamtym miejscu jest mój samochód. O, w tamtym miejscu jest mój samochód, który jest za tamtym budynkiem. Ciekawe, czy będą oglądać mnie osoby, które są właścicielami tych oto działek, po których ja sobie właśnie podróżuję. Jeżeli tak, to pozdrowienia. I co, jak ja to przeskoczę? O, przedtem, jak wychodziłem do góry, to tędy, czyli poszedłem ogólnie o tak, naokoło. Wiem, jaki jest kolejny powód, dla którego nagrywam takie filmy. <laughs> Ja sobie te powody ogólnie wymyślam na bieżąco, nie? Tym powodem jest to, że jeżeli kiedykolwiek wydarzyłoby się coś, odpukać, nie życzę nikomu, straciłbym możliwość podróżowania przy pomocy swoich nóg, to będę sobie chodził na wirtualne spacery. Szczekasz? Czemu tak szczekasz? Czemu tak szczekasz?
No i każdemu należy się przerwa w robocie i chill. Tym razem z Rafałem Paczesiem, który jest też zabawnym osobnikiem na tym świecie. A montaż aktualnie przebiega w ten sposób, że jestem aktualnie, no w sumie to na kładce. O, i w tym miejscu. Zobaczymy, co będzie dalej. Kurde, jak ja już patrzę i tu jest 16 minut 21 sekund, a to jeszcze nie jest koniec nawet. Dnia dzisiejszego już nie będę robił nic ciekawego, także śmiało mogę skończyć tego vloga. Kolejny film, kolejny dzień, kolejne dni i kolejne vlogi do zdobycia. Tak jak myślałem na początku filmu, zmiota mnie normalnie z planszy o godzinie 19:30. Dobrej nocy życzę, wyśpijcie się, ja też mam taki plan. Powodzenia, powodzenia właśnie, powodzenia, good luck, have fun i co? I GG. Easy nice tutorial, go play Tetris. Siemano!